Teraz możemy przystąpić do łączenia tych elementów. Jest kilka sposobów łączenia tych elementów ze sobą. Można je przybijać na gwoździe i tak jest najprościej, ale ja generalnie preferuję wkręty. W stolarniach często, czyli przy masowej produkcji budek, są one zszywane zszywkami i w zależności od rodzaju zszywek te zszywki są albo bardzo dobre i trzymają równie dobrze jak gwoździe i wkręty, albo są do bani. Jeśli są użyte nieodpowiednie zszywki, to taka budka potrafi się bardzo łatwo rozejść. Najbardziej narażonym w ogóle na zniszczenie elementem budki jest jej daszek, bo to na niego leci woda i to on przyjmuje najwięcej tutaj złego z otoczenia. Dobra, zacznijmy od złożenia budki, bo skończymy sobie na ściance przedniej, natomiast złóżmy teraz ścianki boczne i ściankę tylnią. Ja posłużę się wkrętami, będę je wkręcał ręcznie śrubokrętem, czarne wkręty do drewna, aby było mi łatwiej. To nawiercę sobie otwory wiertarką, wiertłem 3 mm, bo to jest jedno z tańszych wierteł, jakie można dostać w markecie, i po prostu połączę te elementy. W odróżnieniu do gwoździ, wkręty mają ten plus, że jeśli coś źle przekręcimy, zawsze możemy go wykręcić i próbować skręcić to jeszcze raz. Zabieramy się do roboty. Widzimy, że tu mamy nierówność. To nierówność trzeba po prostu zdzieraczkiem stopniowo zjechać. Także jeśli położymy daszek, o, to prawie nie ma szczeliny. Nie ma problemu, daszek możemy dać ciutek do tyłu. Oczywiście w stolarni przy cięciu, gdzie można ustawić sobie kąt cięcia, co przy takich prostych narzędziach, jakich tu użyłem, jest trudne, można sobie ten kąt daszka tutaj bardziej ściąć i wtedy nie ma problemu. Można to też robić oczywiście pilnikiem, ale powoli nam się kończy tutaj czas walki z naszą budką, więc teraz sobie to na razie odpuścimy, a przymocujemy Przymocujemy kolejny element. To jest wycięta przez nas blokada przedniej ścianki. Ją także trzeba nawiercić. Ona tu nam ustawi ładnie szerokość. Ją trzeba dobrze nawiercić, bo tu mamy tylko jedno podejście, nie możemy rozwalić. Blokada została przymocowana. Podobnie jak <clears throat> tutaj. Blokada też nie będzie nam elegancko współpracowała na razie z daszkiem. Jak go położymy, prawda, tworzy nam się szczelina, bo tu kawałek po prostu za mocno wystaje. Także to spróbujemy zjechać delikatnie silnikiem. Trzeba. O. I teraz jak położymy daszek, to on leży praktycznie idealnie. Teraz zabieramy się, właściwie możemy przymocować już daszek. Nic nie stoi na przeszkodzie. To trzeba zrobić mniej więcej równo. Dobra. W tym momencie padły nam baterie od kamery głównej, więc została nam tylko jedna kamera. Jesteśmy na etapie mocowania ścianki przedniej i jej instalacji. W tej chwili spasowałem tak, żeby ścianka przednia blokująca była idealnie w połowie ścianki przedniej, ta blokada. No i teraz trzeba to przykręcić. Zrobimy to najpierw na jedną śrubę, ze względu na to, że zawsze będzie można poprawić. Jeśli wymierzyłem coś nie tak, zaraz będziemy o tym wiedzieć. Blokuje się całkiem przyzwoicie. Jest ok, mimo że mało wystaje, ale taka blokada powinna wystarczyć, nie wypadnie. Czym możemy wykonać otwory? Otwornicą, ja mam już taką tutaj najtańszą, ona ma 3,2 cm średnicy. Tu jest taka troszeczkę lepsza otwornica, która spokojnie starczy, żeby przegryźć się przez jedną deskę, a jednocześnie już napocznie nam deskę drugą i nie będzie problemu, żeby trafić w to samo miejsce z drugiej strony. Można też wiertłem piórowym, które zobaczycie teraz na zdjęciu.
Spróbujemy taką otwornicą. Jest to najtańsza otwornica, jaką udało mi się znaleźć. Nie przepadam za nimi, dlatego że są dosyć delikatne, aczkolwiek stwierdziłem, że jeśli musi coś być, to niech jest to po prostu taka najtańsza. Zobaczymy, jak ona sobie poradzi. To jest taka otwornica niewielorazowego użytku, albo nie bardzo wielorazowego użytku. Jak widać, dosyć to luźno tu siedzi, ale to dlatego, że trzeba dokręcić tutaj jeszcze śrubę. I wtedy nie... Dobra. Niestety to jest nic nie warte. Spróbujemy tej lepszej otwornicy. I jeszcze nasz kominek wlotowy, czyli ten element tutaj. Teraz jeszcze brakuje dwóch elementów, żeby nasza budka była gotowa do zawieszenia. Przede wszystkim musi być zamknięcie, czyli musi być szczelina na gwóźdź. Musimy tu naciąć niedużą szczelinę przy pomocy piły w przedniej ściance i od tego zaczniemy. Trochę przygnieść jakoś, o, nie po stołku. Ta szczelina nie musi być duża. Dobra, no, się ładnie zaciąłem. Teraz przy pomocy młotka w tą szczelinę wbijamy sobie gwóźdź, ustawiamy wszystko równo, ten gwóźdź też jest stabilizujący. I przed zakończeniem zaginamy go sobie do góry. Teraz dzięki temu gwoździowi możemy budkę otworzyć. Tu musimy jeszcze troszeczkę popracować nad otworem. Minimalnie. Możemy to zrobić nożykiem.
Żeby nasza budka nie została zniszczona przez dzięcioła, czyli żeby nie powiększył on otworu wlotowego, zamocujemy tutaj takie zabezpieczenie przeciwdzięciołowe. Ono jest do kupienia w tym samym sklepie, gdzie budka, którą pokazywałem na początku. Można je też spróbować samemu wykonać, na przykład z jakiegoś kawałka blachy nierdzewnej. Jest to dosyć trudne, aczkolwiek warto to mieć, ze względu na to, że dzięcioły, jeśli są w pobliżu, będą chciały powiększać otwory naszej budki i będzie ta budka regularnie niszczona. Natomiast to zabezpieczenie eliminuje ten problem całkowicie. Teraz wystarczy tylko jeszcze przymocować listwę tylną. Nasza budka jest już właściwie skończona. Wszystkie elementy, które miały zostać przykręcone, zostały przykręcone. Więc jest ok. Trzyma się, otwiera się. Ostatnia rzecz, którą możemy zrobić, żeby nasza budka przypominała tą ze sklepu, to jest zabezpieczyć daszek. Te sklepowe mają daszek zabezpieczony drewnochronem. Ja akurat drewnochronu nie mam, ale mam lakierobejce. Można to oczywiście zrobić przed przykręceniem daszka i pewnie tak byłoby lepiej, natomiast no, ja najpierw przykręciłem, bo zależało mi na tym, żeby pokazać, jak przykręcić całość, skręcić całość. Malujemy tylko zewnętrzną część. Farba nie jest potrzebna w środku. Dzięki temu, niezależnie od tego, jakiej farby użyjemy, to ona i tak nie będzie szkodliwa dla ptaków, bo zostaje na zewnątrz i nie ma najmniejszego problemu. Więc zaczynamy malować. Staram się nie pomazać reszty budki. Zamierzam pomalować tylko daszek. Można oczywiście pomalować całą budkę, ale ja jestem zwolennikiem nie malowania budek, tylko tego, żeby one w naturalny sposób obrosły glonami, takimi samymi, jakie występują na drzewach, na których te budki się wiesza, dzięki czemu te budki się później w terenie bardzo dobrze maskują. A dlaczego malujemy sam daszek? Dlatego, że to on jest wystawiony na działanie warunków atmosferycznych i daszek jest najbardziej wrażliwą częścią budki, co możecie zobaczyć teraz na zdjęciach. Macie trzyletnie daszki niemalowane, jak zachowują się w środowisku naturalnym na dworze, jeśli nie są pomalowane. Takie pomalowanie lakierobejcą czy też drewnochronem przedłuża żywotność budki o co najmniej 2, 3, a może nawet i 4 lata.
To już prawie koniec. Listę rzeczy, które trzeba mieć do zbudowania takiej skrzynki lęgowej, znajdziecie w opisie pod filmem. Znajdziecie też koszty rzeczy, które musiałem kupić w celu zrobienia tej skrzynki lęgowej, a była to otwornica oraz deska, bo tych rzeczy po prostu w domu nie miałem. Pozostałych rzeczy ceny nie podaję, bo myślę, że u większości w domu znajdzie się jakaś piła, u większości w domu powinna znaleźć się jakaś wiertarka. Nie musi być to nowa wiertarka, może być stara, ważne byleby wierciła dziury. Nasza praca dobiegła końca. Po mojej lewej stronie budka ze sklepu, po prawej stronie budka wykonana ręcznie. Różnią się nieznacznie, zwłaszcza na bocznej ściance, gdyż tutaj nie ma wkrętów, dlatego że tutaj mocowania są z tyłu w tej budce kupionej. To dlatego, że została ona wycinana na precyzyjnym sprzęcie i przy mocowaniu tego typu nie ma szczeliny. Przy naszym wycinaniu mogłaby powstać szczelina, która mogłaby zachęcać dzięcioła do wydziobywania piskląt z tej budki. Dlatego daliśmy szerszą ściankę boczną i szczeliny schowaliśmy z tyłu budki, tak żeby były przy drzewie i są po prostu dla tego dzięcioła niedostępne. Stąd dla amatorskiego składania na pewno jest to lepsze. Natomiast tutaj nie ma problemu, bo przy tego typu skrzynkach ja korzystałem z setek takich skrzynek, ani razu nie zdarzyło mi się, żeby dzięcioł otworzył budkę w miejscu właśnie tylnej szczeliny, gdyż ona jest tak ściśnięta, że po prostu właściwie jest tak, jakby jej nie było. W tym filmiku to wszystko. Dziękuję ślicznie za uwagę. Zapraszam wszystkich do wykonania. Wykonanie tej skrzynki zajęło mi około 2,5 godziny, ale tu zwracam uwagę na to, że wykonywałem ją najprostszym sprzętem, jaki posiadam. Nie używałem wyżynarek, nie używałem pilarek. Dzięki temu no, wymagało to sporo czasu. Nie jest to też tak super precyzyjnie, jakby można było to zrobić. Pewnie gdyby ktoś się bardziej przyłożył niż ja, uzyskałby lepsze wyniki. Niemniej wystarczy, że taka skrzynka jest już gotowa. Jest to skrzynka wzorowana na skrzynkach Sokołowskiego. Jest to skrzynka bezpieczna, którą spokojnie można powiesić w ogrodzie i być pewnym, że ptaki będą się tam czuły dobrze i bezpiecznie. Dziękuję ślicznie za uwagę. Zapraszam na kolejne filmy jednocześnie. Jeśli chcecie wiedzieć, kiedy będą kolejne filmy Ptasiej Strefy, zasubskrybujcie kanał, odwiedźcie fanpage na Facebooku i odwiedzajcie koniecznie stronę ptasiastrefa.pl. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!